Dobry, dzień dobry kochani, witam serdecznie we wtorek 4 listopada 2025 na Runie Dnia, Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam każdego Ciebie bardzo serdecznie, dziękuję, że jesteś, witam wszystkie nowe osoby. Popatrzymy sobie, jaka energia na dziś, kochani. Jaka energia na dziś? <clears throat> Jeżeli chcesz skorzystać z czytań prywatnych, mimeruna@wp.pl. Jeżeli chcesz wesprzeć kanał, można blikiem 786 474 845, można postawić mi kawkę, za co serdecznie z góry dziękuję, kochani. A teraz patrzymy. Wtorek, 4.11.2025. 4.11.2025. Patrzymy. Patrzymy, jaka energia dzisiaj, kochani. Mannaz. A więc dzisiaj energia, która być może będziemy potrzebowali troszeczkę pobycia w ciszy, w spokoju, pomedytować, pomodlić się, przemyśleć pewne rzeczy, ale jest to też energia, że być może będziesz korzystał z pomocy osoby właśnie, która pracuje z energią, z osoby, która pracuje na wyższym stanowisku, osoby, która jest tutaj jakimś specjalistą w jakiejś dziedzinie. To jest też energia, która mówi, jeżeli masz problem, jeżeli czegoś nie wiesz, to skontaktuj się z taką osobą, ona ci pomoże, wesprze cię. Jest to też energia być może wizyty u jakiegoś specjalisty, lekarza, ale jest to też energia, która mówi o przyjaźni, energia, która mówi o współdziałaniu. Jest to energia, która wprowadza natchnienie, mówi o rozwoju duchowym. Dla niektórych, którzy pracują z energią albo są w rozwoju osobistym, no to jest takie wejście na wyższy poziom, tak? Jest to runa, która mówi o człowieku, więc możesz spotkać dzisiaj też na swojej drodze człowieka wielkiego formatu, człowieka, który ma duże doświadczenie, ma dużą wiedzę, który podąża duchową ścieżką. Jest to osoba, która wiele doświadczyła, osoba światła. Jest to też energia, która mówi, że tutaj o finanse dzisiaj nie musimy się za bardzo przejmować. Tutaj dość tak optymistycznie. Nie będzie to jakiś taki problemowy temat naszego dnia. Jest to energia poznania też osoby, Takiej stabilnej, opiekuńczej, pełnej ciepła. Także jest dzisiaj możliwość poznania takiej osoby, ale może też symbolizować dobrego męża, dobrą żonę, czy też kontakt z matką, z ojcem. Jest to też energia człowieka, który wie, czego chce. Tak? Wie, czego chce. Możesz też mieć spotkanie z szefem, może być tak, że tutaj jakieś otrzymasz informację o awansie, bo też tak może być, że będziesz przechodzić na szczebel wyżej w pracy, ale też może być tak, że będziesz tutaj, szef zleci jakieś dodatkowe zajęcie, ale nie obawiaj się, bo to zajęcie będziesz realizował z pasją. To będzie coś, co gdzieś tam będziesz lubił, albo to sam sobie tutaj jakieś takie dodatkowe zajęcie znajdziesz i będziesz się cieszył, że możesz się tym zająć, tak? No, jest to dzień takiego głębszego spojrzenia w siebie, na swoją wiarę, na swoje życie. Jest to też energia, gdzie możemy nawiązać kontakt właśnie z światem duchowym, może więcej się modlić. To jest też dzień dobry, żeby oddać wszystkie niedogodności, wszystkie problemy pod opiekę właśnie górze, ale też manifestować, kochani. No, też jesteśmy tutaj przy pełni, tak? Jutro mamy pełnię, więc też warto wysyłać intencje w czasie dokonanym. No jest to taka energia zrozumienia wielkości człowieka, tak, przeciw też takim fałszywym ocenom innych ludzi. To jest energia takiej tolerancji wobec innych osób. Możesz właśnie z kimś coś też w partnerstwie wykonywać dzisiaj. Pamiętaj o tej tolerancji. Możesz zostać przydzielony do pracy z zupełnie osobą, która jest totalnie inna niż ty, więc tutaj energia mówi o tym, żeby być tolerancyjnym wobec tej osoby, bo jej doświadczenie, twoje doświadczenie i z tego może coś fajnego wyjść, dlatego że będziecie pracować w kierunku wspólnego celu, czy to z mężem, czy to w pracy, tak, czy w jakiejś grupie. No jest to męska runa, tak? Ona też dodaje panom wigoru, więc dzisiaj dość pozytywnie będzie chroniła, kochani, przed urazami, przed stłuczeniami wszelkiego rodzaju, ułatwi też nam orientację, tak? Także nawet jeżeli ktoś by się wybrał jeszcze na grzyby do lasu, to tutaj ze spokojem nie zabłądzisz, nie pogubisz się, tak?
Będzie dodawała nam siły do pracy, tak? Będzie oddalała od nas lenistwo. No i też taką obojętność, pomoże pokonać zniechęcenie, pobudzi pomysłowość, da inspirację i podsunie nowe odkrywcze możliwości. No i fajnie, bo będzie bardzo tak nasilała chęć do działania i pozwalała odnaleźć sens w tym, co się robi, tak? Więc przepięknie. Pozwoli też ukryć, może dostrzeżesz w sobie jakieś zdolności, może się coś tutaj u ciebie pokazać, ale też i uspokoi, tak? Jeżeli gdzieś tam będziesz jakoś bojowo nastawiony do osób, które niekoniecznie dobrze ci życzą, no to ona tutaj będzie wprowadzać taki spokój, będzie nastawiać pokojowo, tak? Do tych, co niekoniecznie dobrze ci życzą. Ona ułatwi też poprzez właśnie jej energię, będzie łatwiejsza ta komunikacja, będzie lepsza współpraca w zespole, więc przepięknie, tak? Jest to energia, która neutralizuje negatywne działania, tak? Czy zawiść, złe życzenia, ona odsyła te do tych, którzy będą ci to wysyłać, także na pewno tobie nie zaszkodzi, tak? Pomoże ci poznać siebie, tutaj w pełni wykorzystać, tak jak mówiłam, możliwości intelektualne, pobudzi intuicję, ale też bardzo naprawczo wpływa na stosunki, na relacje w rodzinie, tak, ale też nie tylko w rodzinie, ale też z innymi ludźmi, tak. No, jest to energia też jesieni, kochani, tak, więc no, takiego dzisiejszego jesiennego dnia. Bardzo dobra energia na negocjowanie, także jeżeli podpisujesz jakieś umowy, chcesz coś kupić, no to negocjuj, bo wynegocjujesz dobre, dobre warunki. To też energia spojrzenia właśnie tak jakby z góry na jakąś sprawę, tak jakby właśnie inaczej, z innej strony, o, może na tej zasadzie. To jest też energia właśnie poprzez głębsze spojrzenie w siebie, jakichś tutaj zmian w swoim życiu, czy to właśnie postępowań, czy w każdym bądź razie tak mocniej duchowo. <laughs> Tak, jeżeli potrzebujesz wsparcia, pomocy, czy to lekarza, czy jakiegoś specjalisty, to też szukaj osoby, która jest wyżej postawiona, tak, nie lekarza, profesora na przykład, tak. No jest to taka energia. Może masz jakąś wizytę dzisiaj zaplanowaną.
Może będziesz po prostu miał kontakt z osobą, która pracuje z energią, może masz umówioną sesję też, to też może tak być. Z osobą, która rozwija się duchowo, a może ty jesteś taką osobą. Jesteś tego warty, pamiętaj, wiedz, że zasługujesz na otrzymywanie wszystkiego tego, co dobre, na wszystkie sposoby. A więc tutaj może być rozjaśnienie, możesz rozwijać się duchowo, tak, możesz tutaj pracować nad sobą też przy tej energii, tak. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. Dokładnie, to jest duży, tak, to jest kontakt z nadświadomością, to jest dużo bycie w sobie, tak, i tu mamy pełnię, kochani, także pamiętajcie, jesteście tego warci, zasługujecie na otrzymywanie wszystkiego tego, co dobre, na wszelkie sposoby i na to się otwierajcie, zaufajcie procesowi przemiany, w którym teraz jesteście. Coś tutaj pięknie idzie do przodu, kochani. Tylko trzeba troszeczkę głębiej spojrzeć, zauważyć. Tak. <clears throat> I mamy jedyneczka, dwójeczkę, trójeczkę, jedyneczka. Zboczyłeś ze swojej ścieżki duszy. Dwójeczka. Zatrzymaj się. I trójeczka, bądź szczery. Dokładnie, bo ta szczerość rykoszetem do ciebie tutaj pięknie wróci, a jak będziesz negatywnie nastawiony i nieszczery, i nietolerancyjny, no to nie fajnie, tak? Więc z szczerością, zgodnie z prawem postępuj. Także tutaj może trzeba się jedyneczki zatrzymać na chwilę, spojrzeć głębiej w siebie, bo dostrzeżesz wtedy tą drogę, którą powinieneś iść. Więc tutaj warto się troszeczkę zatrzymać, przemyśleć, oddać też problemy górze, manifestować w czasie dokonanym, kochani, też pobyć samemu ze sobą, bo to będzie bardzo dobrze na nas działało. Przepiękna, rozwijająca energia i warto z niej skorzystać. Mannaz to, pamiętaj, drugi człowiek, tolerancja, rozwój. Wszystkiego co najlepsze. Niech to będzie dobry dzień dla każdego Ciebie. MiMeRuna.